Cześć widzowie, zapraszam do obejrzenia odcinka z przedostatniej rundy Eurocup w Polskiej Lidze Simracingowej. Jest to piąta runda sezonu. No i jak widać wracamy do starej wydajności, a my w tym czasie zaczynamy okrążenie kwalifikacyjne, najszybsze jakie udało mi się zrobić. Dojeżdżamy do prawego zakrętu. Trzeba tutaj długo czekać z dodaniem gazu, inaczej wyniesie poza tor. Tutaj jest sekcja szybkich zakrętów, których można przejechać na pełnym gazie bez większych problemów. Tutaj jest zakręt w prawo, trzeba do niego przyhamować do czwartego biegu. Można go bardziej skrócić. I te, tutaj dwa zakręty w lewo, również na pełnym gazie, ale tutaj od razu trzeba hamować do zakrętu prawego. Lepiej nie ścinać tamtej tarki, bo, bo tam jest wgłębienie za, za nią. A tutaj hamujemy pod górę do trzeciego biegu i ścinamy jak najbardziej się da. Najpe-, najdłuższa prosta na torze. Dojeżdżamy do szykany lewo-prawo. Przejeżdżamy ją na czwartym biegu albo na trzecim, w zależności jak szybko jedziemy, i zbliżamy się do ostatnich dwóch nawrotów. Hamujemy mniej więcej jak się zaczyna tamta tabliczka do drugiego biegu, bo na jedynce strasznie rzuca i się straci czas. Dojeżdżamy do ostatniego nawrotu, tutaj hamujemy gdzieś na połowie tarki, również do drugiego biegu, bo jedynka jest bez, bezużyteczna, i kończymy okrążenie na torze Donington Park. Pierwszy wyścig. Czekamy, aż się zapalą światła. No i ruszamy w tym momencie. Po raz kolejny dobry start. Wspominałem w tym chyba w poprzednim odcinku. Udaje się wyprzedzić Michała Rzeźniczka. I na dohamowaniu udaje się jeszcze wyprzedzić Macieja Jarząbka. Drobny kontakt z Mateuszem Guzowskim. Udaje się zyskać z trzy pozycje.
Na wyjściu z, z pierwszego zakrętu. Tutaj próbuję jeszcze gonić Franciszka Mizerę, jednocześnie broniąc się przed kierowcami za mną i tutaj zahamowałem za późno, przez co tracę dwie pozycje, a, ale tutaj Maciej Jarząbek miał słabe wyjście z tego zakrętu, ja miałem lepsze i próbuję to wykorzystać, dojeżdżając do tej szykany, ale to nie jest najlepsze miejsce do wyprzedzania, za ciasno tam jest, musiałem przejechać poza torem i straciłem dwie pozycje na rzecz właśnie Macieja Jarząbka i Łukasza Zalewskiego. Jeszcze wykorzystał to Paweł Jańczuk. Tutaj będę próbował od razu go wyprzedzać właśnie w tym miejscu. Udaje się to zrobić bez większych problemów. I tutaj jeszcze jedziemy side by side do pierwszego zakrętu, ale o, udaje mi się utrzymać tą pozycję i e, nadszedł czas na gonienie e, reszty stawki. Udaje się to zrobić. E, gdzieś e, kilka kilometrów dalej e, na torze e, Marek Frętkiewicz, który e, wypadł z toru wcześniej, e, walczy z Łukaszem Zalewskim. Ja to próbuję wykorzystać, dojeżdżając do pierwszego nawrotu. No i tutaj zahamowałem trochę za późno. No i podbijaliśmy się od siebie i straciłem z dwie, trzy pozycje. Próbuję odzyskać te stracone pozycje, ale aktualnie nie udaje mi się tego zrobić i spadłem na szesnaste miejsce. Próbuję tutaj jeszcze zaatakować Gabora, ale nie, nie udaje się to. Jakiś czas później obaj kierowcy walczą. Paweł Jańczuk popełnia błąd. No i praktycznie przed Baską przeleciał.
Ja zdążyłem zahamować, jak widzieliście. E, no i próbuję atakować e, e, Gawora. E, ale za mną też e, no, walczą e, dwóch kierowców. E, Krzysztof w pierwszej kolonii, Damian Zyzak, ale, ale niestety e, tam e, e, kolizja była i obaj e, stracili pozycję. E, tutaj e, Gabor, chyba, chyba Piotr ma na imię, e, popełnił błąd. E, ja wykorzystam, znaczy ja wykorzystuję to i jestem przed nim. E, następnie dogoniłem Łukasza Zalewskiego, e, którego też oczywiście będę próbował wyprzedzić. E, będę próbował do tego ostatniego nawrotu. E, tak samo jak e, wyprzedziłem Pawła, Pawła Jańczuka, ale, e, ale e, przez, trochę przestrzeliwuję hamowanie, ale teraz jedziemy side by side do pierwszego zakrętu. E, e, nie udaje mi się e, wyprzedzić w tym momencie. E, postanawiam trochę poczekać. E, sekcja szybkich zakrętów. E, tutaj trochę odzyskałem e, do niego. E, tutaj miałem lepsze wyjście. Nie jakoś bardzo. No i e, planuję wyprzedzić jak najszybciej e, Łukasza. I tutaj e, nie blokuję wewnętrznej, postanawiam to wykorzystać, ale e, jak mówiłem wcześniej, tam jest e, e, nierówno za tą tarką, ale tutaj udaje mi się go wyprzedzić bez problemu i jestem na y, pozycji jedenastej i na tej pozycji e, wyścig e, dobiega końca. E, przez co w następnym wyścigu będę startował z drugiej pozycji e, i będę próbował to oczywiście wykorzystać, e, jak najszybciej wyprzedzić e, przede mną startującego Macieja Jarząbka. No i e, światła gasną w tym momencie i po raz kolejny e, dobry start. E, udaje mi się wyprzedzić od razu Jarząbka. E, tutaj na pierwszym zakręcie już miałem lepsze wyjście i odjeżdżam od tej grupki wa- walczącej z tyłu.
Jak na razie jestem bezpieczny. E, z dwa, trzy okrążenia później e, postanawiam zrobić Team Orders z Norbertem Frączkiem, e, bo e, on jeszcze walczy o mistrzostwo, a przynajmniej jest blisko. No i, e, no i postanawiamy e, współpracować. E, jak widzicie tutaj e, już obieram defensywną linię, e, mimo iż e, Sikorski wcale nie był tak blisko. E, ale to wszystko po to, żeby go spowolnić, e, żeby jak najpóźniej dojechał e, do pierwszego miejsca. Ale niestety e, Norbert przybiera trawy, przez co go obraca. E, ja próbuję jeszcze e, się bronić, ale tutaj e, troszeczkę przestrzeliwuję e, e, wierzchołek i również najeżdżam na trawę, przez co e, e, no niestety e, z racji, że e, ta grupa kierowców e, nie, nie rozjechała się, to e, spadam na dziewiąte miejsce. Gdzieś tak pod koniec trochę wyścigu e, doga-, dogoniliśmy e, Franciszka Mizerę. E, również e, był plan wyprzedzić go jak najszybciej, żeby przynajmniej jakieś punkty zdobyć w tym wyścigu. Ja postanawiam to zrobić na dohamowaniu do pierwszego zakrętu. Udaje się bez większych problemów. E, jak można zauważyć na radarze, e, kolega z zespołu również wykorzystuje e, tą okazję i jesteśmy o jedną pozycję wyżej. A tutaj e, e, nie, nie, nie robiłem Team Orders, e, za, za późno zahamowałem. E, przy okazji e, daję więcej swobody e, w jeździe. E, tutaj te drobne błędy popełniam, tutaj za wcześniej, za wcześnie weszłem na gaz, e, przez co wyjechałem na trawę trochę. E, no i e, Franciszek Mizera próbuje to wykorzystać. Tutaj blo-, zblokowałem koło. E, no i, e, no i teraz e, e, trzeba odzyskać straconą pozycję. A, za dziesiąte miejsce co prawda też jest punkt, ale, ale nie zaszkodzi dowieźć więcej.
E, właśnie e, próbuję, e, myślę, gdzie wyprzedzić e, e, Franciszka Mizerę. E, tutaj e, jeszcze nie zostawił miejsca, tak jak w pierwszym wyścigu udało mi się prawie to wykorzystać, ale tutaj postanawiam opóźnić hamowanie. No i e, nie udaje się to. Jeszcze się e, nadział e, na tą sytuację Szymon Grad, który walczy o mistrzostwo. E, e, nie był to najlepszy pomysł, e, ale kończymy ten wyścig na dwunastym miejscu. E, e, niestety znowu bez punktów, tak jak na Knock Hill. I, i na Brnie w sumie, i na Brnie w sumie też, bo tam minus dwa punkty. No i następna runda, ostatnia, będzie na torze Bikernieki na Łotwie. E, e, postaram się tam walczyć o wygraną, bo e, dobrze mi idzie na tym torze. I e, e, będę walczył o dziewiąte miejsce w klasyfikacji generalnej, aktualnie jestem dziesiąty. I, i do następnego odcinka.